Dzień dobry, Dorota Knop, zapraszam na specjalne wydanie Teleskopu poświęcone najważniejszym wydarzeniom 1999 roku w Wyższej Szkole Oficerskiej imienia Stefana Czarnieckiego.
Spośród wszystkich wydarzeń minionego roku trzy skupiły największą uwagę mediów i społeczeństwa Wielkopolski. Najwięcej uwagi poświęcano wejściu Polski do NATO. Poznańska Szkoła Wojskowa od lat przygotowywała się do tej szczególnej chwili. Uczestniczyła w programie Partnerstwa dla Pokoju i przygotowywała kadry do jednostek wojskowych na terenie całego kraju, które jako pierwsze wstąpiły do paktu. Rok 1999 to także szczególny jubileusz dla uczelni. Swoje 80-lecie obchodziła broń pancerna i logistyka. Praktyczne umiejętności jubileuszowe podziwiali goście z całej Polski na ćwiczeniu Miecz 99. Trwające nieprzerwanie kilka dni ćwiczenie przy współudziale II Brygady Lotnictwa Taktycznego z Poznania i Pułku Obrony Przeciwlotniczej z Leszna pokazało, że oba wydziały uczelni potrafią wzajemnie współdziałać na polu walki.
W jubileuszowym roku kadra i słuchacze uczelni nie zapomnieli o swoim patronie. 400. rocznica urodzin Stefana Czarnieckiego zamieniła Małą Czarncę w miejsce pielgrzymki wielu pokoleń żołnierzy. Uroczysta msza, pokazy sprawności fizycznej naszych słuchaczy oraz odsłonięcie pomnika to tylko niektóre z długiej listy wydarzeń związanych z obchodami 400. rocznicy urodzin patrona uczelni.
Mijający rok poznańskiej uczelni był bogaty w kontakty zagraniczne.
W minionym roku uczelnia pogłębiała kontakty z wojskowymi uczelniami Danii, Francji i Niemiec. Pożegnanie w murach szkoły odchodzącego ze stanowiska szefa Sztabu Generalnego Niemiec, generała Bagera, w obecności szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego generała Szumskiego spotkało się z największym zainteresowaniem mediów i społeczeństwa. Obok tak głośnych wizyt odbywało się wiele roboczych kontaktów i konferencji. Wydział Wojsk Pancernych gościł swoich odpowiedników z Grecji. Oprócz teoretycznych spotkań Grecy byli obserwatorami na ćwiczeniu Miec 99. Wizyta przedstawicieli Ministerstwa Obrony Niemiec należała do szczególnie ważnych. Tak jak po meczu zawodnicy wymieniają koszulki, tak pan pułkownik Kubecki wymienił swoje korpusówki. Na jakie? Pozostaje tajemnicą. Wydział Logistyki to przede wszystkim kontakty z Francją, ale i nie tylko. Kilka dni temu na temat logistycznych podtrzymywań zdolności bojowej wojsk dyskutowali z oficerami armii amerykańskiej przedstawiciele logistyki z jednostek wojskowych z całej Polski. Konferencję zorganizowano w ramach programu Mil to Mil.
Szkoła Intendentury w Montpellier bardzo ceni sobie wzajemną współpracę z Wydziałem Logistyki uczelni. Odznaka honorowa szkoły znalazła swoje godne miejsce w sali tradycji francuskiej uczelni. Z oficjalną wizytą w Szkole Intendentury w Montpellier przebywał pan pułkownik Kosmatka, komendant Wydziału Logistyki. Znajomość angielskiego pomogła również naszym kadetom, którzy pod wodzą pułkownika Baranowskiego wzięli udział w biegu Armii Świata. Strzelali ze Steyera i wrócili do kraju jako najlepsi.
Dorobek naukowo-badawczy i dydaktyczny pracowników uczelni był prezentowany na wielu konferencjach i sympozjach naukowych.
Dorobek naukowo-badawczy i dydaktyczny naszych pracowników prezentowany był m.in. na konferencjach i sympozjach naukowych zorganizowanych w uczelni. Brali oni także czynny udział w konferencjach naukowych przygotowanych przez instytucje krajowe i zagraniczne. Szczególnie ważne dla nas przedsięwzięcia będą owocem współpracy naukowej rozwijanej przez uczelnię. Przygotowana przez uczelnię szósta resortowa konferencja na temat prawnych aspektów funkcjonowania logistyki sił zbrojnych była tego praktycznym dowodem.
Krav Maga, czyli wielka walka. Jak zapewniają pracownicy Zakładu Wychowania Fizycznego, ten izraelski system walki zastąpi wkrótce znaną wszystkim walkę wręcz. Działalność naukowo-badawcza prowadzona była w ramach badań statutowych wydziałów i badań własnych. Pracownicy uczelni byli także członkami zespołów badawczych powołanych przez instytucje centralne Ministerstwa Obrony Narodowej. Tematyka podejmowanych zadań badawczych wynikała przede wszystkim z aktualnych potrzeb wojska. Realizowane były granty i tematy badawcze ukierunkowane przede wszystkim na proces integracji Wojska Polskiego ze strukturami Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Wiele uroczystości wojskowych i świąt państwowych było obchodzonych w Poznańskiej Szkole Wojskowej z wielkim rozmachem.
Co najmniej raz na miesiąc Wydział Ogólny Uczelni przygotowuje uroczystości związane z przysięgą młodych żołnierzy, promocją czy też Dniem Podchorążego.
W tym roku na pierwszy stopień oficerski promował absolwentów Wydziału Wojsk Pancernych generał dywizji Jarosław Bielecki. W zakończonym roku akademickim kształcono w uczelni 3740 słuchaczy w 151 grupach szkolnych. Uzyskano wysokie wskaźniki sprawności kształcenia absolwentów w WSO 91%, w Szkole Chorążych 93%. Mówiąc bardziej obrazowo, biorąc pod uwagę tylko żołnierzy służby zasadniczej i Szkoły Młodszych Specjalistów, wysłaliśmy w Polskę 43 autokary żołnierzy. Jak co roku w dniu Święta Wojska Polskiego i w dniu Święta Wojsk Lądowych wręczone zostały odznaczenia resortowe i państwowe, a na poligonie wojskowym w Biedrusku odbył się festyn dla kadry i pracowników wojska. Na sukces uczelni złożyły się również wyniki jej wielostronnej współpracy z wyższymi uczelniami Poznania. Studenci równolegle studiują na Uniwersytecie im. Adama Mickiewicza i w Akademii Ekonomicznej w Poznaniu. Nowy rok akademicki rozpoczęło w tym roku 96 podchorążych. Honorowym komendantem w dniu Święta Podchorążego został w tym roku sierżant podchorąży Roman Owczarek. Obchody Dnia Podchorążego zakończył tradycyjny bal.
Rok 1999 to także jubileusz uczelni. Minęło bowiem 5 lat od chwili jej utworzenia.
To niezwykły, trochę zapomniany jubileusz dla uczelni. Przypomnijmy sobie trzy najważniejsze wydarzenia związane z piątą rocznicą powstania Wyższej Szkoły Oficerskiej imienia Stefana Czarnieckiego. Liczby mówią same za siebie. W ciągu 5 lat wyszkoliliśmy 20 566 słuchaczy, a więc 7 brygad pancernych. Te lata były także przełomowe. Po raz pierwszy w tym roku wcieliliśmy do szkoły dwie słuchaczki. Jak widać na zdjęciach, radzą sobie całkiem nieźle.
Wszystkie te informacje mogłam przekazać Państwu dzięki temu, że udało mi się przeżyć szkolenie wojskowe na poligonie w Biedrusku.
Tu się numeracja nie zgadza.
Nie za to, tylko za... Tak, to za... Ale niech założą ten.
Patrzcie, ona robi pompki. Ja bym jednej nie zrobiła. To się do wojska nie nada.
Pasowanie na czołgistę. Ła!
Nic nie było łatwe, wszystko było dla mnie trudne. Najgorsza była chyba przeprawa przez jeziorko i jazda czołgiem. Była tragiczna.
Najbardziej mi się podobał bieg przełajowy przez poligon i to, jak do nas strzelano, było fajnie.
Ja mam powiedzieć, jak było? Tak. Było czadowo. Myślałem, że umrę na zawał serca, ale jakoś przetrwałem. Gdybym musiał przejść jeszcze 5-6 kilometrów, na pewno wywieźliby mnie tutaj za pomocą pogotowia ratunkowego.
Ja najbardziej krzyczałam, jak mieliśmy przeprawę przez staw. Trzeba było przejść po takim wąskim druciku i dwa takie druciki były, trzeba było się trzymać, trzeba było tak stawiać nogi i trzeba było potem iść. Mało tego, oni do nas strzelali, mało tego, że strzelali, cały czas wybuchały petardy. Podejrzewam, że były to bomby, nie wiem. Mówili, że to tylko atrapy. I to wybuchało, były dymy, nic nie było widać, śmierdziało. I ja krzyczałam, że jak mnie nie zastrzelą, to na pewno się uduszę od tego smrodu albo się utopię. I to było najcięższe. No.
Dziękując za uwagę, życzę wszystkim zdrowych, spokojnych świąt i szczęśliwego nowego roku.